Sebastian Fabijański to piękny i utalentowany aktor, który do tej pory miał tylko jedno złe zdarzenie – skandal z udziałem rapera Rafalali. Wszystkie oskarżenia wobec Sebastiana były szybko wypłute na forum publicznym. Ale czy nastoletni skandal jest jedynym sekretem, jaki skrywa aktor? Co tak naprawdę wiedzą ludzie o życiu Sebastiana? Na te pytania odpowiedzi udzielimy w naszym opowiadaniu. Przed nami siedemnaście gala Fame M M A, a na nią najprawdopodobniej niewiarygodne historie. Czy trzydzieści pięć latek pokonał Aktoję i kim rzeczywiście jest? Dowiemy się już wkrótce.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Sebastian Fabijański jakiś czas temu informował, że zawalczy w oktagonie podczas siedemnastego gali Fame M M A. Aktor poznał już nawet swojego przeciwnika. Niestety nie jest nim Quebonafide, z którym chciał zmierzyć się trzydziestopięciolatek, a Wacławem Osieckim, znanym jako Łaktoja. Podczas konferencji prasowej, która ostatnio miała miejsce, padły pytania o skandal z udziałem Rafalali. Aktor bardzo się wzburzył. Padło dużo gorzkich słów. czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyła się konferencja przed galą Fame M M A siedemnaście. Wśród zawodników pojawił się Sebastian Fabijański, który zawalczy z raperem Łaktroją. Podczas wydarzenia padło sporo pytań o skandal, którego głównym bohaterem był Sebastian. Widać było, że kiedy rozpoczął się temat Rafalali, trzydziestopięciolatek miał nietęgą minę. Sebastian Fabijański już na początku konferencji postanowił wykorzystać swój talent aktorski. Kiedy wszedł na scenę, przedstawił się jako Marek. Trzydziestopięciolatek odpowiadał na wszystkie pytania piskliwym głosem, który zmienił dzięki odpowiedniej modulacji. Widownia była bardzo zażenowana. Robert Pasut, który zastąpił Sylwestra Wardęgę, również nie krył, że zachowanie aktora jest po prostu dziwne. W pewnym momencie Pasut nie wytrzymał i powiedział wprost, że Fabijański miał szansę na oczyszczenie swojego wizerunku. To właśnie dlatego na konferencji powinien zachowywać się w miarę normalnie. Stary, masz tutaj szansę się wyczyścić albo być znienawidzonym do końca życia. Twój wybór, powiedział Robert Pasut. Słowa Roberta nie wpłynęły jednak na zachowanie Sebastiana. Aktor dalej wcielał się w postać, którą wymyślił sobie w głowie. Niestety tego performansu nie można zaliczyć do udanych. Ale jak to? Przecież ja mam na imię Marek, wyznał Sebastian Fabijański. Robert Pasut nie dawał jednak za wygraną. Wprost zapytał o to, czy Fabijański uprawiał seks z Rafalalą.
To Marek się pekał z Rafalalą czy ty? Czy chciałbyś się odnieść do tego tematu w taki sposób, żeby widownia to zaakceptowała i przeżuła? Żebyś miał z tym kiedyś spokój? Kontynuował Pasut. Fabijański chyba nie wytrzymał natrętnych pytań prowadzącego. Wrócił do swojego głosu i wyjaśnił, że między nim a Rafalalą do niczego nie doszło. Dodał również, iż ma jej zeznania na piśmie. Według aktora to fałszywe newsy zostały stworzone przez portale plotkarskie. Poczyniłem pewne kroki prawne w kierunku ataku na portale plotkarskie. Mam na piśmie oświadczenie tejże, która mówi o przebiegu zdarzeń tamtej feralnej nocy. I to jest nie do podważenia. Nic się nie wydarzyło. Ty i cała reszta ludzi bardzo by chcieli, żeby tam się coś wydarzyło. Bardzo by chcieli widzieć tego Fabijańskiego, który jest w takiej, a nie innej sytuacji. Muszę cię zmartwić. Nie zobaczysz tego nigdy w życiu, bo nic się tam K R W A nie wydarzyło. Koniec tematu. Ja pajdole, powiedział oburzony Sebastian Fabijański. Po tej dramatycznej wypowiedzi Fabijańskiego przyszedł czas na kolejną. Przed tym jednak aktor rzucił mikrofonem oraz wylał wodę ze stojącej przed nim szklanki. Trzydziestopięciolatek dodał, że w obecnych czasach nikt nie jest sobą i mówienie o tym jest przereklamowane. Bycie sobą w dzisiejszych czasach jest tak śmiesznym frazesem. Jestem przekonany, że każdy, kto mówi do mnie, bądź sobą, nie jest sobą. Każdy z nas zakłada maski, jest aktorem. Ja to robię profesjonalnie. Umiem to robić na pstryk. Ludzie wierzą w to, że ja ćpam, bo K R W A zagrałem tak, że wierzą, że ćpam. To jest moja bajka, ja się w tym obracam. Mnie to jara. Mnie to kręci, powiedział Fabijański. W dalszej części konferencji Fabijański zaczął opowiadać o tym, jak bardzo nie chce rozmawiać o swoich doświadczeniach seksualnych. Dodał, że nie powinno to nikogo nie interesować. I może by nie interesowało, gdyby trzydziestopięciolatek nie chwalił się każdą sekundą swojego życia w mediach społecznościowych. Naprawdę uważasz, że ludzie w tym kraju chcą tego, żeby ktoś się przyznał do tego, co lubi robić w łóżku i z kim? Są ludzie, którzy lubią, jak się na nich odbywa defekację. Są ludzie, którzy lubią, jak się na nich inne rzeczy robi. Tłumaczenie się z tego komukolwiek jest obrzydliwe z punktu wyjścia. To, co ja robię z kim w łóżku, abstrahując już od mojej afery, to powinno nikogo nie interesować, przyznał Sebastian. Sebastian Fabijański zawalczy z Wacławem Osieckim, który urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Od aktora jest młodszy o siedem lat. Raper wydał swój pierwszy album w dwa tysiące piętnastym roku. W dwa tysiące siedemnastym roku współpracował z Quebonafide. Dzięki niej powstał utwór Arabska Noc, który pojawił się na płycie Egzotyka.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.